Pod poprzednim odcinkiem znów naprawdę licznie dzieliliście się ze mną swoimi paczkowymi historiami, za co bardzo dziękuję. I tak na przykład Precelek niestety trafił jedynie Viniciusa Juniora, za to Kamil ku swojemu zaskoczeniu, otwierając paczkę bez ekranów, trafił dwie naprawdę dobre karty, bo Sissoko i Mendiego, a Mateusz trafił Gary'ego Linekera w nagrodach za FUT Champions. A jak tam twoje szczęście w paczkach? Napisz na dole w komentarzu. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym otwieraniu paczek na moim kanale, ale przyznam, że tytuł, w który kliknęliście, jest clickbaitem, ponieważ trafiłem Ronaldo, trafiłem Messiego, ale dodatkowo trafiłem jeszcze ikonę, ale to wszystko w tytule by się nie zmieściło, tak więc witam was w prawdopodobnie najlepszym pack openingu FIFA dwadzieścia, nie tylko na polskim, ale ogólnie na YouTubie, tak więc słuchajcie, mam nadzieję na samym początku, że zostawicie łapkę w górę. Fajnie, gdybyście zostawili pięć tysięcy łapek dla Ronaldo, pięć tysięcy łapek dla Messiego, więc razem daje to dziesięć tysięcy łapek. Myślę, że jesteście w stanie to zrobić. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie zaprosił was do subskrypcji kanału i zostawienia dzwonka, żebyście byli na bieżąco ze streamami, na których otwieramy i z kolejnymi materiałami. Ale zanim przejdziemy do paczek, mam dla was jedną informację. Partnerem dzisiejszego odcinka jest football team kropka p l, darmowa gra przeglądarkowa, w której każdego dnia czeka na ciebie potężna dawka piłkarskich emocji. W football team kropka p l założysz własny klub złożony z prawdziwych graczy, ale przede wszystkim samemu wcielisz się w swojego piłkarza, którego możesz trenować i udoskonalać, żeby zdobywać kolejne trofea. Przydać do tego mogą się na przykład przedmioty, które wypadają z paczek, a to zawsze jest fajna zabawa. Rejestrując się z linku, który znajdziesz w opisie, nie tylko wspierasz mój kanał, za co oczywiście bardzo dziękuję, ale przede wszystkim zdobywasz dwieście punktów energii na start. Życzę więc powodzenia, jak najlepszego rozwoju zawodnika, no i dotarcia na sam szczyt Ligi Mistrzów. A teraz wracamy do odcinka. Ale teraz już koniec gadania. Zobaczcie, bo posypało naprawdę nieźle. Tutaj mam walkout, proszę bardzo, walkout na moim koncie. Niemcy, któż to będzie dalej? Bramkarz, Manuel Neuer. Przygarnę chętnie, słuchajcie, Neuera ja mam, ale chętnie sobie wezmę jeszcze jednego. Manuel, co ty robisz? Wow! Proszę bardzo, dwa walkouty w jednej paczce, cyk! No i to, kogo chcesz wybrać? Ale mam nadzieję, że będzie Ronaldo i nie będzie wątpliwości. Oj, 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 oj. Oby to nie była prognoza na dziś. Zobaczmy, drugie rozdanie przynosi nam... O kurczę, Molek, powiem tak. Przez chwilę myślałem, że to jest Kun Aguero. A tu mamy Toniego Kroosa za Golda trzy. Bywają gorsze nagrody. Może coś być bardzo, bo mamy tutaj Walkout Inform, tak mi się wydaje, Szkocja, czyli to będzie S P O, to jest McGinn. Chyba, chyba on się nazywa McGinn, no nie? Eee, tak jest. Karta niezła, jakby... Powiem szczerze, jeśli chodzi o statystyki, to jest dobre trafienie, nie? Jakby... No wiecie, o co chodzi, spójrzmy tylko... Ej, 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 jak za pięćdziesiąt tysięcy to <laughs> jest naprawdę... To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyzwoita paczka, tak więc pierwsze nagrody dzisiaj za Golda trzy możemy uznać za naprawdę bardzo udane. Biały ma taką taktykę, on chce mnie jak najbardziej zdenerwować, bo im bardziej on mnie zdenerwuje tym, co nam tutaj zostawi, tym bardziej Szczęście mu dopisuje, zobaczmy. A żebyś nic nie trafił. Hehehe, osiem sześć biały i co? I co? Hehehe. W sumie osiem sześć za Silver jeden to nie jest zły pik. <laughs> Nie będzie chyba... Nie, jest walkout, jest walkout, przepraszam. I mamy Włochy, mamy środkowego pomocnika, czyli to będzie Marco Verratti. Ale muszę przyznać, słuchajcie, porównajcie ten pack opening do tego, co było w zeszłym tygodniu. Naprawdę coś czuję, że może w tym odcinku i w tym, jakby na tym streamie szczęście znowuż nam dopisać. A on ma Elitę trzy, słuchajcie, Elita trzy. Był Goldzik trzy, było Srebro jeden. Porównamy to do Elity trzy. Co tutaj będzie za Elitę? Mamy osiem dziewięć, Toni Kroos, to jest dobry początek. Ronaldo, Cristiano, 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 Cristiano. O, nana. Dajmy mu Hazarda do tego Kroosa, proszę. Nie wierzę, co to ma być. Najważniejsza paczka, bo ona może odmienić wszystko. Paczka Premium Team of the Week. Zobaczmy, co tutaj będzie. Nie ma walkoutu w paczce z informami. Jesus. Ile on ma? osiemdziesiąt dwa? osiemdziesiąt trzy Jimenez. Ja. I znowuż, znowuż słuchajcie, mamy dowód na to, że lepiej mieć Golda trzy. Jak robić, to robię, słuchajcie. Wymiana osiemdziesiąt sześć plus ukończona. Więc zobaczmy, kogo tu mamy do wyboru. Wow, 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 wow! Ej, jest dobrze! To jest bardzo dobra wymiana. To jest nagroda, która potrafi uszczęśliwić niejednego i tak nie jest w tym przypadku. Weźmy mu tego typa. No to jak na razie było najgorsze rozdanie, ale miejmy nadzieję, że to była znowuż cisza przed paczkową burzą. Wow. Mamy walkout i kto to będzie? Argentyna. Esio, Otamendi. To jest naprawdę dobre trafienie, słuchajcie. osiemdziesiąt pięć inform z paczki, nie z piku. Można być naprawdę zadowolonym. Byliście łaskawi przy tej wymianie już raz, ale teraz bądźcie jeszcze bardziej. Zobaczmy, kogo tutaj... No, możesz się pocieszyć tym, że nie masz tu osiemdziesiąt sześć, nie? Co ta ranga nam przyniesie? Może ona będzie najlepsza i pierwszy wybór to... O, nana. Gold jeden. Ja wam mówię, grajcie do Golda trzy. Dobra, drugi walkout w paczce za sto ka. Hiszpania. Bramkarz, Dawid, Dawid, Dawid. Okej, Dawid De Gea. To mi się podoba. osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej znów. To jest naprawdę dobre trafienie. No nie przesadzajmy. Ja wiem, że on teraz nie jest zbyt drogi, ale to jest osiem dziewięć walkout cały czas, więc to jest naprawdę fajny traf. E, I ciężko się z czegoś takiego nie cieszyć tutaj. E, jeszcze Paulinho, jeszcze Cillessen, jeszcze Maguire. Co tu będzie?
Okej. Gerard Moreno, e, czy Gerard Moreno i drugi piczek. Proszę, dajmy coś dobrego, osiemdziesiąt cztery McGinn, niezła karta, ale to nie po to się gra. Chociaż w sumie jakby to i tak są nagrody o ile lepsze od elity. O ile lepsze są te nagrody od elity. Sześć paczek Team of the Week. No na jeden walkout z nich liczę. Nie liczę na Ronaldo, ale na jeden walkout z sześciu paczek Team of the Week liczę. I mamy w pierwszej walkout. I mamy Danię. I mamy S P D. I to jest bardzo dobre trafienie, słuchajcie. To jest naprawdę bardzo dobre trafienie. A tu? O, Nana. Onana ma być wybrany, więc bierzemy Onanę. A tu? Daj, ja chcę wreszcie czegoś takiego. Jest Ronaldo! <laughs> Gold trzy! Czerwony! Cristiano Ronaldo! Otwieraliśmy elitę, otwieraliśmy Golda jeden, Golda... Golda dwa dzisiaj nie otwieraliśmy. Otwieraliśmy Srebro jeden. Gold trzy. Co się tu stało? No nie najlepiej. Grajcie do Golda trzy, moi mili. Grajcie do Golda trzy. Chyba że Gold dwa, teraz się obroni. Chyba że Gold dwa, teraz się uratuje. Grajcie do Golda trzy. A ten Gold trzy? Okej, no McGinn jest lepszy. McGinn, McGinn może moim zdaniem jest skwalifikowany na... E, może być sklasyfikowany jako naprawdę przyzwoite trafienie. Wiecie, Premier League. Okej, Gerard, Gerard Moreno nie jest złym początkiem. A tu? Adrian zrobił wszystko, co mógł. Teraz, gro, pora na ciebie. Zaczynamy dobrze. Tylko pytanie, czy Toni Kroos zawoła tutaj Edena Hazarda? Ja wiem, że on chce Ronaldo, ale Hazard by pasował do tego Kroosika i jest Elvedi. Ja, ale nie wiem, czy mogę otworzyć. Czekajcie, mamy walkout. O, nana. E, Reso, daj znać, czy mogę otworzyć paczkę z ikoną. A teraz zobaczmy. Podstawowa wersja ikony. Oby nie, oby nie Schmeichel. Oby ktoś dobry. Proszę. Gro, dajmy mu kogoś fajnego. I co tutaj będzie? Meksyk, napastnik, czyli czy to będzie afro, czy długie włosy? Sanchez, ej, okej. Okej, to nie jest zła karta. Nie wiem, jak on ma, jakie on ma gwiazdki, ale patrząc na kartę samą w sobie, To nie jest zła karta. Cychu, mam nadzieję, że zaraz napiszę na Facebooku, kogo mamy mu wybrać. A możemy wybrać fantastyczną kartę. To jest naprawdę genialny zawodnik, przyznam szczerze. E, zastanawiam się, czy ja go jakoś nie wkomponuję w swój zespół, bo wygląda... E, wygląda bardzo dobrze. Cychu, pisz, kogo mam wybierać? Kogo drugiego tutaj będzie mógł dostać? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No, myślę, że będzie liner do wyboru raczej, bo ta, ta karta wygląda dobrze, jakby z fajnym stylem gry, za pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczmy, czy te talizmany mu pomogą. O nana. Proszę, Eden Hazard. O nana. Chciałbym wiedzieć, ile było Onan na dzisiejszym streamie. Ciekawy jestem, czy powinien ktoś prowadzić statystyki streama, ile było Onan, nie? Bo, no bo gościu nas prześladuje, no naprawdę, nas, nas prześladuje. Okej, piki nie były najlepsze, ale nie były też najgorsze. Mogło być dużo gorzej, zdajemy sobie z tego sprawę. Zobaczmy, jakie mamy tutaj paczuchy. E, Okej, lecimy od tych najlepszych, słuchajcie. Lecimy od tych najlepszych, więc zobaczmy, mega paki, co tam będzie. Hawana Onana. No nie, z, z tym Onaną to nie Hawana, ale może tu będzie walkout. Jest walkout. Argentyna, prawe skrzydło. Messi! Co tu się dzieje? Messi! Co tu się dzieje? Trafiłem Messiego! Trafiłem Ronaldo dziewięć cztery! I jeżeli ktoś się jeszcze zastanawia, czy warto mi dawać swoje nagrody za FUT Champions, to, to w zeszłym tygodniu może nie siadło. Ale w tym głos mi się złamał i mówię jak Naruciak. Messi niewymienny, nie no to w ogóle lipa. Jak niewymienny Messi to w ogóle lipa, to w ogóle... Żałuję, że nie usunąłem, nie? Ża- jak, jak, jak niewymienny to w ogóle dramat. I co tutaj będzie? Nie, Boże, myślałem, że nie przełączyłem sceny. Jest scena dobrze, jest scena dobrze. Zobaczmy drugie rozdanie. A może będzie tutaj jeden Hazard, a może będzie... A może będzie Onana. E, I zobaczmy. Silver jeden. Za Silvera jeden nie ma co się obrażać. McGinn, super. Tak więc zawodnik Aston Villa kończy dzisiejszy pack opening, który był absolutnie legendarny i mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli wam się nie spodobał, to już naprawdę nie wiem, co musiałbym tutaj trafić. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, zapraszam do subskrypcji. Zresztą wy to wszystko wiecie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy byli wczoraj na streamie. No ale przede wszystkim tobie za obejrzenie tego odcinka, ale teraz to już by było na tyle. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie, piona!